Jak się nie dać zbić z tropu podczas rozmowy? Pozwól, że przedstawię dzisiaj dziesięć rad. Kiedy mamy do czynienia z trudną rozmową? Gdy ktoś na przykład próbuje z nas kpić, wyolbrzymiać nasze argumenty bądź też je pomniejszać. Próbuje nas zagiąć. Jak sobie z tym radzić? O tym właśnie teraz. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa. Zaczynamy. Co zatem robić wtedy, kiedy ktoś uogólnia to, co mówimy? Uogólnienie polegające na zniekształceniu słów rozmówcy może wyglądać tak. Czy zdarza ci się pić piwo wieczorem w tygodniu? Tak. Jak ci się wstaje rano, skoro regularnie sięgasz po alkohol wieczorem? Powrót do faktów jest wtedy najlepszym rozwiązaniem. Zdarza mi się wypić piwo, ale nie robię tego regularnie. Wysypiam się doskonale. Powrót do faktów. Co robić w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z uogólnieniem pośpiesznym, gdy ktoś wysnuwa wniosek na podstawie wątłych przesłanek? Tak, byłem na tej imprezie. Czyli imprezowałeś ze wszystkimi na całego, także potem musieli wzywać policję? Jeśli uczestniczyliśmy w spotkaniu, a ktoś wysuwa z tego nieuprawniony wniosek, można to zwyczajnie sprostować. Najlepiej możliwie bez emocji. No nie, byłem tylko przez pierwszą godzinę i nie miałem nic wspólnego z tym, co działo się potem. Wracamy do sedna sprawy. A co robić, gdy ktoś zniekształca to, co mówimy? Spędzanie czasu w social mediach to w dużej mierze strata czasu. Skoro tylko tracisz tam czas, to czemu z tego korzystasz? I znów, powrót do meritum wydaje się najprostszym sposobem poradzenia sobie. Powiedziałem, że w dużej mierze, właśnie dlatego, że tak jest, spędzam tam mało czasu. Najlepiej nie wchodzić w logikę zniekształconej tezy, by nie tracić energii na obronę i tak nie naszego stanowiska. No po co w ogóle tracić na to energię? A co robić, gdy ktoś mówi o czymś, jakby było udowodnione, podczas gdy dopiero powinno być? To tak zwane błędne koło. Janek jest świetnym trenerem, bo doskonale zna się na robocie. To nie jest uzasadnienie, tylko definicja świetnego trenera. Można by zatem słusznie w tej sytuacji dopytać, dlaczego tak uważasz? Bo jest w branży wiele lat i jest polecany, ponieważ ma wiele certyfikatów i świetne referencje. To jest uzasadnienie. Co, gdy ktoś celowo nas drażni?
Jak ktoś może nas drażnić? Przerywając, obrażając nas, pozwalając sobie na jakąś ironię. Być może masz w pamięci takie sytuacje lub przychodzi ci coś jeszcze do głowy. W każdej takiej sytuacji pakujemy się w kłopoty za każdym razem, gdy dajemy się ponieść emocjom. Jaki z tego wniosek? Nie dawajmy się ponieść emocjom. Zachowajmy zimną krew. Naprawdę. Nie grajmy tak jak rozmówca, ponieważ koniec końców będzie to tak jak w tym żarcie, w którym obrzucamy się błotem ze świnią. Na koniec i my, i świnia jesteśmy brudni, ale to świnia czuje radość. Gdy towarzyszy sporowi publiczność, nasz oponent zachowuje się kontrowersyjnie, to znów z pomocą przychodzi mądrość ludowa. Nie kłóć się z głupcem, bo ktoś postronny może was pomylić. Gdy ktoś zadaje wiele pytań niemal jednocześnie, co wtedy? W swobodnej rozmowie raczej trudno sobie wyobrazić, by ktoś celowo chciał nas wyprowadzić z równowagi właśnie w ten sposób. Ale jeśli na przykład jesteśmy w jakimś towarzystwie i w rozmowie, samej rozmowie przysłuchują się inni, druga strona może chcieć zastosować tę metodę. Uważam, że czasem warto pobyć samemu ze sobą, nawet jeśli jesteśmy w szczęśliwym związku. Ale jak to? Przecież o relacje trzeba dbać. Uważasz, że nie trzeba dbać o relacje? Uważam, że należy, tylko że to jak zamierzasz dbać w pojedynkę? No myślę, że lubisz samotność i nie lubisz ludzi za bardzo, prawda? A mogę odpowiedzieć na pierwsze pytanie? Co takiego zrobili ci inni ludzie, że ich unikasz, nawet bliskich? Co można zrobić? Próbować zrobić porządek w rozmowie. No pozwól, że odpowiem na pierwsze pytanie, a potem zajmiemy się kolejnymi. W innym wypadku to nie rozmowa, ale lista twoich pytań. Jeśli to nie działa, po prostu zmieńmy temat lub zakomunikujmy, że nie będziemy prowadzić rozmowy w ten sposób. Asertywnie, o czym mówię w innym filmie. A co gdy ktoś nie przyznaje nam racji, bo wie, że oznaczałoby to zgodę na coś ważniejszego? Słuchaj, chodź pojedziemy w góry, jak za dawnych lat. Zmęczony jestem, nie chce mi się. A nie chciałbyś spojrzeć na wszystko od nowa, przewartościować? Nie. Nie chciałbyś się zregenerować? Ciągle mówisz, że jesteś przemęczony. Nie. Druga strona konsekwentnie zaprzecza argumentom, które mogłyby sprawić, że zgoda byłaby czymś naturalnym. Co można wtedy zrobić? Zapytać o coś przeciwnego. O konsekwencje trwania w obecnym stanie.
Czyli chcesz być ciągle zmęczony i bez energii? No nie. No to masz rozwiązanie jak na tacy. Pomyśl jeszcze. Jak piszą w swojej książce Agnieszka Budzyńska-Daca i Jacek Kwosek, ten chwyt może być nieuczciwy, ale nie musi. Gdy naprawdę zależy nam na dobru kolegi, to tego rodzaju przekonywanie jest jak najbardziej w porządku. Gdy jednak chciałbym tak wyszydzić brak logiki w rozumowaniu przyjaciela, byłoby to po prostu nie fair. A co gdy ktoś na podstawie naszych słów wmawia nam zdanie lub sąd, którego nie wypowiedzieliśmy? Może się zdarzyć i tak, że ktoś dopytując o kwestie szczegółowe, uzyskując na nie naszą zgodę, wysnuje z tego wniosek, który nie jest nasz. Jak na przykład w takiej hipotetycznej rozmowie pomiędzy Jackiem a Tomkiem, który dopytuje. Fatalnie dziś nasi zagrali, co nie? Słabiutko, Lewandowski nawet w słabszej formie, prawda? Właśnie. I w środku pola kicha. No jak nie, jak tak. Pojawia się trzeci rozmówca, Paweł, na co Jacek z przekonaniem mówi: hej Paweł, widzisz, Tomek też uważa, że należy zdymisjonować trenera. Nic nie było mówione o dymisji. O ile takie sformułowanie wniosku nie jest czysto żartobliwe, to najlepszym sposobem obrony pozostaje powrót do tego, co się faktycznie powiedziało. To twoje słowa. Mnie się nie podobała tylko gra na tym meczu i daleki jestem od dymisjonowania trenera, jak i całej drużyny. A co gdy ktoś przypina nam łatkę, na którą się nie zgadzamy? W emocjach łatwo o przypinanie łatek lub etykietowanie. Na przykład wczoraj byłem w kinie na Nowym Bondzie. Też widziałem. Bardzo prostackie kino. Słowa wyfruwają z ust wróblem, więc lekko. Co można zrobić, gdy mamy inne zdanie? Domagać się na przykład dowodów na to, że tak jest, lub trzymać się swojego zdania, jasno wyrażając swoją opinię. Uważam inaczej. Co jest tam dla ciebie takiego prostackiego? Co gdy ktoś próbuje nam wmówić, że powinniśmy przyjąć zdanie, tezę, z którą się nie zgadzamy, bo przecież inna jest jeszcze gorsza? Chodzi o sytuację, kiedy zdanie naszego rozmówcy w zestawieniu z innym, przez niego przedstawionym, przejaskrawionym, wydaje się najlepszą opcją. Co sądzisz o samochodach elektrycznych? Dla mnie to albo one, albo śmierć planety, nie uważasz?
Mogę nie uważać. I to zdecydowanie. Nie jestem za śmiercią planety, ale jej się raczej nic nie stanie, jeśli już to ludziom. Planeta sobie poradzi. Wszelkie przejaskrawione alternatywy służące przekonaniu nas możemy rozbroić właśnie tak, wchodząc w szczegóły, a być może szukając drogi trzeciej. Myślę, że są bardzo dobrą opcją, tylko najpierw pomyślmy o infrastrukturze dla nich. Planeta z pewnością sobie tymczasem poradzi. Wszystko to, o czym powiedzieliśmy wcześniej, może się przydać i przytrafić nie tylko podczas rozmowy jeden na jeden, ale także podczas wystąpień, kiedy jest przestrzeń na pytania. Sytuacji trudnych jest znacznie więcej, więc jeśli ciekawi Cię ten temat, daj znać w komentarzu, a przyjrzę się kolejnym podobnym. Tymczasem polub ten materiał, jeśli uznajesz go za pomocny i pamiętaj o subskrypcji kanału. Do zobaczenia!